Cześć, witajcie. Kontynuujemy dzisiaj naszą powtórkę przedmaturalną. Matura coraz bliżej, bliżej, pewnie czujecie coraz większe ciśnienie. Dzisiaj średniowiecze. Zaczynamy od historii powszechnej średniowiecza. Wypunktuję wam to, o co najczęściej pytają na maturze, co warto sobie przypomnieć, pamiętać i rozszerzyć. Pamiętajcie, że to, co teraz wam przedstawiam, to są hasła, to są daty, to są wydarzenia i to będzie umieszczone w źródle. Więc źródła, źródła, wiedza, źródła, pięćdziesiąt procent i pięćdziesiąt procent, to wam daje sto procent znakomicie zdanej matury. Zawsze to przypominałem, przypominam i będę wam do samego końca przypominał. Więc wracając, historia powszechna średniowiecza. Pamiętajcie, że rozpoczyna się historia powszechna średniowiecza z końcem wieku piątego, takim symbolicznym wydarzeniem. Początku średniowiecza było, była koronacja na króla Franków Chlodwiga. Dokładnie to rok czterysta dziewięćdziesiąty szósty. Nikt od was z tego roku dokładnie nie będzie wymagał. Może być źródło, opis ko-, y, przyjęcia chrztu, namawiania Chlodwiga przez jego żonę, tam taka bitwa była i tak dalej, więc proszę, żebyście to z tym łączyli. Jeśli chodzi o Chlodwiga, to Merowingowie, państwo Franków oraz za panowania Chlodwiga zostaje skodyfikowane państwo, w państwie Franków prawo i to jest Lex Salica, prawo Franków salickich, prawo materialne, ale nie w takim rozumieniu, jak my dzisiaj widzimy kwestię, czy rozumiemy kwestię prawa materialnego. Materialne, czyli zamiana czegoś na finanse, karą były finanse. Następne bardzo, proszę Państwa, ważne wydarzenie, to przechodzimy do perspektywy azjatyckiej Bliskiego Wschodu, to rok sześćset dwudziesty drugi. Ucieczka Mahometa z Mekki do Medyny, co zapoczątkowało bardzo wiele bardzo ważnych wydarzeń. Po pierwsze, jest to symbol początku islamu, czyli trzeciej w kolejności chronologicznej religii monoteistycznej. To początek ery islamu, to początek ery muzułmańskiej. To początek kształtowania się państwa arabskiego, czyli jednoczenia plemion arabskich przez Mahometa i później jego następców. Od śmierci Mahometa rozpoczyna się stopniowa ekspansja arabska, początkowo Półwysep Arabski, Bliski Wschód, Północna Afryka, a na początku wieku ósmego, dokładniej w siedemset jedenastym roku, Arabowie lądują na Półwyspie Iberyjskim i bardzo szybko dokonują podboju Półwyspu Iberyjskiego, przekraczają Pireneje i rozpoczyna się, a właściwie był kontynuowany konflikt z państwem Franków. I pewnie doszłoby do podboju państwa Franków przez Arabów, jakżeż wtedy inaczej potoczyłyby się losy Europy, gdyby nie bitwa pod Poitiers w roku siedemset trzydziestym drugim, gdzie majordomus Merowingów, Karol, który otrzyma przydomek Młot, przydomek, to nie dynastia Młotów, tylko przydomek, rozbije armię arabską w bitwie pod Poitiers, czym powstrzyma ekspansję Arabów w Europie Zachodniej. Ważne wydarzenie, proszę o tym historycznie pamiętać. Twórcy matur uwielbiają też właśnie ten okres historii powszechnej średniowiecza. Jak jesteśmy już w tej przestrzeni cywilizacyjnej, jesteśmy przy państwie Franków, to ten Karol, który otrzymał później przydomek Młot, miał syna, który miał na imię Pepin. Pepin Mały albo Krótki, on w połowie wieku ósmego, tu nie musicie znać dokładnej daty, doprowadzi do usunięcia króla z dynastii Merowingów i uzyska zgodę papieża na koronację siebie na króla. Będzie pierwszym królem z nowej dynastii, po ojcu z dynastii, będzie to dynastia Karolingów. Ta zgoda, te wydarzenia to także początek kształtowania się państwa papieskiego na Półwyspie Apenińskim. Następcą tego Pepina był jego syn, jakżeż inne imię, prawda, niż ojciec, czyli Karol. To pierwszy moment panowania Karola z bratem Karlomanem. Karloman szybko umiera, mamy Karola i to jest ten okres największej świetności państwa Franków, dynastii Karolingów. Karol otrzymał przydomek w historiografii, jak pewnie wielki, za swoje reformy, za rozwój terytorialny państwa Franków w osiemsetnym roku. Karol został koronowany na cesarza, przywrócenie idei cesarstwa w Europie Zachodniej. Zobaczcie, ostatni rok, ostatnie dni ósmego wieku. Oczywiście te wydarzenie spowodowało, że cesarze bizantyjscy byli oczywiście z tego powodu bardzo niezadowoleni i kwestionowali prawo Karola do koronacji cesarskiej, do przywrócenia tej idei cesarstwa w Europie Zachodniej. Syn Karola, Ludwik, miał dzieci, oni się kłócili o władzę, co wiecie, i dochodzi między nimi do kompromisu i traktat Verdun, potrafią o to zapytać, tak, ta mapa może być, tutaj jest, ta data jest wymagalna, czyli osiemset czterdziesty trzeci rok, proszę to sobie mocno gdzieś tam w głowie ułożyć, podział państwa Franków na część zachodniofrankońską z Karolem Łysym, wschodniofrankońską z Ludwikiem, który otrzyma przydomek Niemiec, i ta część pomiędzy częścią zachodnią i wschodnią, część środkowa plus panowanie nad częścią Półwyspu Apenińskiego w rękach Lotara, tego najstarszego z wnuków Karola. I to był początek rozpadu państwa Franków, a to w konsekwencji doprowadzi do ukształtowania się państw w Europie Zachodniej, które znamy dzisiaj, czyli państwa z Franków zachodniego, tego państwa frankońskiego, państwa francuskiego, ze wschodniego państwa niemieckiego. O tę część środkową, czyli część Lotara, Lotaryngię, część zachodnia, czyli Francja i Niemcy będą toczyły wojny aż do początku dwudziestego wieku. Z tej, w tej części wschodniofrankońskiej w wieku dziesiątym ukształtuje się państwo niemieckie i tutaj koniecznie powinniście pamiętać o wydarzeniu z roku dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, czyli o koronacji cesarskiej Ottona. Otton koronuje się na cesarza niemieckiego, to jest drugie przywrócenie idei cesarstwa w Europie Zachodniej. Ten moment koronacji Ottona to początek kształtowania się tej Europy cesarskiej z dominacją cesarstwa niemieckiego na płaszczyźnie z jednej strony funkcjonowania systemu feudalnego, czyli systemu ekonomiczno-społecznego. Z drugiej strony proszę pamiętać, że to był okres, gdy cesarstwo dominuje politycznie, między innymi poprzez nadawanie urzędów, poprzez nadawanie praw, czyli tutaj mamy wszelkie formy inwestytury, element systemu feudalnego i te relacje między cesarstwem, władzą świecką, a kościołem określa się w historiografii jako cezaropapizm.
Ten konflikt między cesarzem a papieżem, między cesarstwem, władzą świecką a władzą papieską. I to jest następne bardzo ważne wydarzenie. Proszę na to mocno zwrócić uwagę. To też jest element, który jest często przywoływany w arkuszach. To spór papieża Grzegorza siódmego z cesarzem Henrykiem czwartym, spór o inwestyturę, takie hasła jak Dictatus Papae, takie hasło jak Canossa, jak ten spór, który doprowadził do tego, że Henryk został ekskomunikowany, Canossa, zdjęcie ekskomuniki, Henryk przywraca swoją silną władzę i w cesarstwie doprowadza do usunięcia papieża Grzegorza siódmego, ale ten spór cały czas trwa. Elementem tej rywalizacji między władzą świecką a Kościołem były także zapoczątkowane pod koniec wieku jedenastego wyprawy krzyżowe, których celem było to, co stwierdził papież Urban drugi w roku tysiąc dziewięćdziesiątym piątym na synodzie w Clermont, było oswobodzenie Ziemi Świętej z rąk niewiernych, czyli wyzwolenie Jerozolimy. Pierwsza wyprawa rycerska, o to bardzo często pytają, doprowadza do zajęcia Jerozolimy, do powstania Królestwa Jerozolimy, czyli mamy pierwszy sukces i tak naprawdę jedyny sukces tych wypraw krzyżowych w takiej skali, dlatego że wszystkie następne wyprawy krzyżowe to były wyprawy, które miały doprowadzić do utrzymania tych zdobyczy z pierwszej wyprawy. O ile rzadziej pytają o drugą czy trzecią wyprawę krzyżową, to przy trzeciej pamiętajcie o Ryszardzie Plantagenecie. O tyle często potrafią zapytać o czwartą wyprawę, która nie dotarła na Bliski Wschód, tylko ta czwarta wyprawa, te rycerstwo zachodnioeuropejskie zdobyło Konstantynopol w tysiąc dwieście czwartym roku. Dlatego, że jednym z celów tych wypraw było tak, że tak papieże sobie, tak papieże sobie zamyślali, było przywrócenie jedności chrześcijaństwa, czyli ponowne połączenie Kościoła wschodniego chrześcijańskiego z Kościołem zachodnim. W roku, to już wracając do sporu o inwestyturę, w roku tysiąc sto dwudziestym drugim w Wormacji zostało zawarte porozumienie między władzą świecką a Kościołem, a papiestwem, konkordat wormacki. On regulował relacje pomiędzy tymi dwoma bardzo ważnymi instytucjami. Często ten konkordat jest nazywany kompromisem wormackim, ponieważ w tym sporze strony rezygnowały z części swoich dążeń i postanowiono, że papież będzie wybierany przez Kościół. Urzędnicy Kościelni będą wybierani przez duchownych, ale ci urzędnicy duchowni będą, ci wyżsi urzędnicy będą musieli być zaakceptowani przez papieża, więc stąd też ten kompromis. No i początek wieku trzynastego to okres papocezaryzmu, tego, tej chwilowej dominacji papiestwa nad cesarstwem. Tu Innocentego papieża, proszę, żebyście łączyli z tym takie hasło światło odbite, że władza cesarska, władza świecka świeci światłem odbitym od papiestwa. Takie co gdyby się pojawiło, niewielkie prawdopodobieństwo, ale jednak proszę o takich hasłach po prostu pamiętać. Wraz ze zmianami ekonomicznymi, które miały miejsce w wieku dwunastym, i to jest następne bardzo fajne, ważne wydarzenie, które chciałbym, żebyście ze średniowiecza pamiętali, zaczyna, rozpoczyna się proces erozji systemu feudalnego, co prowadziło do zmian ekonomiczno-społecznych, do wzmacniania pozycji miast, tutaj takie hasło jak lokacja na prawie niemieckim. I na początku wieku trzynastego zaczynają się kształtować monarchie stanowe, czyli z monarchii patrymonialnej nastąpił proces ewolucyjny w wypadku Anglii na drodze rewolucyjnej w monarchię stanową, to znaczy monarchię przedstawicielską. Wielka Karta Swobód wydana przez Jana bez Ziemi w tysiąc dwieście piętnastym roku miała zmuszać królów angielskich do konsultacji decyzji prawnych, także decyzji finansowych z przedstawicielami wolnych stanów. Ci przedstawiciele wolnych stanów w wieku trzynastym to ukształtowali się w systemie dwuizbowym, z jednej strony Izba Lordów, a z drugiej Izba Gmin. I to jest ten początek monarchii parlamentarnej, stanowej w Anglii. Podobny proces miał miejsce, podobny proces miał miejsce w Królestwie Węgierskim, a na przełomie wieku trzynastego i czternastego także w Królestwie Francuskim. Więc proszę, żebyście o tych ważnych elementach pamiętali. Także mogą się pojawić pytania dotyczące wojny stuletniej, czyli następnego etapu rywalizacji angielsko-francuskiej lub francusko-angielskiej. Joanna d'Arc z perspektywy francuskiej mogą być takie źródła. I bardzo ważne, następne kolejne wydarzenie, o którym pewnie wszyscy pamiętacie, czyli rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty trzeci, zdobycie Konstantynopola przez Turków osmańskich, koniec cesarstwa bizantyjskiego, koniec cesarstwa wschodniorzymskiego, koniec bardzo ważnej epoki. Bardzo wielu historyków uważa te wydarzenie za początek zupełnie nowej ery. Ja jednak chcę jeszcze przypomnieć rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi i wyprawę Genueńczyka Krzysztofa Kolumba w poszukiwaniu nowej drogi do Indii. Krzysztof Kolumb dotrze do lądów, które uzna, że to Indie, ale jak wiemy z historii, dotarł do nowych, zupełnie nieznanych wtedy szerokiej grupie Europejczyków lądów, które później otrzymają nazwę Ameryki i to był koniec tego okresu z perspektywy czasu średniowiecznego i początek nowej epoki zwanej później nowożytnością. Mam nadzieję, że takie rezime Państwu czemuś posłużyło. Trzymajcie się, pozdrawiam. Teraz w następnym odcinku zapraszam na powtórkę z historii średniowiecza, ale historii Polski. Dziękuję, do zobaczenia.